Elo, to dzisiaj ja, sam biały. Niestety nie ma dzisiaj z nami Zdunka, ponieważ on jest u siebie. Ja do niego nie wbijałem, ponieważ podobałem trochę przy motorynce i chciałem wam pokazać moją motorynkę i bardzo chętnie komuś sprzedam. Jakbyście mieli mieliście kogoś, który by chciał kupić motorynkę, to zapraszam. Super motorynka. Motorynka była szykowana pod stunt, większa zębatka, z tyłu gaźnik 16 mm rozwiercony K60B, skrócony tłok po portingu, cylinder tak samo, rozwiercone kanały, tłumik lepszy był czyszczony i po lekkich przeróbkach, niska kierownica, brak instalacji, nowe simmeringi, łożyska i filterek. Tak to motorynka jest. O, widać, kurna, jara lacza, dobrze. Pegi są. Postunt z dwójki idzie na koło, fajnie chodzi. To jakbyście mieli jakiegoś znaj, to zapraszam. I nara elo. I pozdro dla Zdunka, którego dzisiaj u nas nie ma. Nara.